Siemano, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek, a to jest wszystko, co widzicie, to jest akurat mój pokój. Ale ten film, chodzi mi o to, że to jest seria akcji widzów, czyli wy nagrywacie swoje akcje, strzały, skillsy, wszystko, co jest związane z piłką nożną, wrzucacie na YouTube'a z hashtagiem JustekFreestyle i pojawiacie się na sto procent w tej serii. My wszyscy razem oceniamy to w komentarzach i najlepsze akcje zgarniają nagrody. Dlatego nie przedłużając, przejdźmy do waszych akcji, no i jeszcze zostawcie łapeczkę w górę, no i co, lecimy. Ja jestem gotowy, herbatka naszykowana i możemy lecieć. trzy, dwa, jeden. B. Koszuleczka Just Freestyle. Czyli będzie coś dobrego. Kombo na dwie nogi hopy. No. Oj, chyba tutaj był rekord, sądząc po reakcji. Całkiem spoko. Tutaj już mamy urodzonego napastnika, ale jak widać, nie zawsze każdemu się udaje. Bramkarz też robi dobrą robotę. No i tutaj jeszcze szybki pokaz trików freestyle'owych A T W. Szybki zwód, tak jest. Strzał na bramkę, brameczka, mamy to. Brawo. Tutaj będzie uderzenie czymś bardzo małym na bramkę. Kurde, nie wiem, czy to było oszukane, czy on tak naprawdę zrobił, ale nice. O, tam widzicie, coś położonego na bramce, chyba butelka po monsterku. Nie jestem pewien, ale mogło tak być. Strze-, ale on wolno biegnie, tak jakby w slow motion w ogóle. No i mamy to. Rzut wolny, okieneczko, bramka. Łatwo, łatwo. Stały bywalec w naszej serii, ale to dobrze świadczy, to się szanuje. Możecie wysyłać swoje akcje kilka razy, śmiało, byle żeby były inne, najlepiej lepsze od poprzednich. Dobre było to przejście, kurde, z Dragona, nie? Propsuję, bo spoko to wygląda mega. No, bardzo, bardzo ładny secik na S D. Tutaj jakiś rzut wolny. Wow. No tutaj gość. No tutaj pozamiatał gość, nie? Co to był za strzał, to nie mam pytań, nie? Nie mam pytań. Na siedząco, na O R C. Czemu nie? Dookoła świata. Można? Można. I tu jeszcze kolejna akcja kolegi. Jakiś A T W, jakieś coś. A widzicie. Wstad. Bardzo dobre wykonanie. Dresik pod kolor. Tak jest.
Helikopter. Headstyle, o, bardzo ładnie. O kurde, takie przejście na kolano to już yy, no prosto nie jest, wam powiem z własnego doświadczenia, więc nice. Hej. Krosik. A ty... Wow, wow. Kurde, dobre kombo naprawdę. Tat, no. Tutaj jestem miło zaskoczony tą akcją. Widzicie, w pokoju można grać, tylko nic nie rozwalcie, żeby wiecie. Matka was nie zabiła. Tat. Najnowsza piłeczka Ligi Mistrzów. Mat, mamy to. Cześć, jestem Lisu, moja ksywa to dziewczyna. Prawie tak pisało. Kurde, nie wysądziłem, że kiedyś Lisu wystąpi na moim kanale w akcjach widzów, no ale widzicie. Jak na dwanaście lat, całkiem nieźle. Trenuj dalej, no i czekam na twoje akcje w przyszłych odcinkach. No jak się wam podobała akcja? Bo mi ten strzał w okno, śmierć, kolega w szarym dresie, przekozak, no i reszta akcji mega, mega skillowych. Także głosujcie w komentarzach, które najbardziej się wam podobają. Wiecie, napiszcie numerek, nie? Hashtag dwa na przykład. Oczywiście w ostatnim odcinku wygrywa ta osoba, której wam nie pokażę, możecie to sprawdzić na mojej grupie. Link w opisie macie, nie? Jak coś. Tak. No i oczywiście przejdźmy do pozdrowień, bo to bardzo lubicie. Dzięki mordyziom, skoro oglądasz każdy odcinek, wielkie pozdro ode mnie. Też bardzo tą serię lubię, dlatego nagrywajcie akcje, wysyłajcie. Wielkie pozdro, koksiaku, dla ciebie. Oliwia, chciałaś serduszko? No to masz. Jeśli wy chcecie serduszka, to piszcie jakieś spoko komentarze, typu coś tam, coś tam, coś tam. Dasz serduszko? Mówicie, macie. No i na koniec każdemu, kto ogląda ten odcinek, ja i Szymkol życzymy miłego dnia. Pozdro. Ale jeśli chcecie pozdrowienia w tym filmie, to wiadomo, fajny komentarz na dole, ja wybiorę kilka i może w kolejnym odcinku się tutaj znajdziecie. Także piszcie śmiało oraz głosujcie na swoją akcję. Nie zapomnijcie również o łapeczce w górę pod tym filmem. No i jeśli jesteście nowi na tym kanale, no to może tutaj, tutaj albo tutaj znajduje się przycisk czerwony do subskrypcji. Fajnie by było, jakbyście go kliknęli. No i widzimy się w kolejnym filmie. Kolejny film, mogę wam zdradzić, że będzie z Lotarem. No, jeśli gracie w Fortnite'a, to wam się spodoba. Także zapraszam. A! O, zapomniałem, poczekajcie.
Two hours later.
Musiałem pobiec do auta. Taka piłeczka. Fajne, co? W finale Cardiff dwa tysiące siedemnaście. Nóweczka. Bardzo fajny design. Do wygrania dla was w konkursie na Instagramie. Pierwszy link w opisie. Wbijajcie, zapraszam do udziału. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!
What you gonna do with all that cash? I'm gonna stay out in an all-nighter bash. I'm gonna buy myself a nice suit and tie. And then